Dzień dobry, witam się z Wami z kolejnej relacji ze zlotu skrapowego. Był Poznań, był Wrocław, słuchajcie, no i przyszedł czas na Kraków. Ja w Krakowie byłam trzeci raz, jeśli się nie mylę, na zlocie. Nie bywałam na edycjach przed pandemią. Zaczęłam jeździć właśnie tak na zloty regularnie dopiero po pandemii. I ten Kraków właśnie też pierwszy raz zobaczyłam już po pandemii i nie widziałam tych edycji jeszcze przed hotelem Apart Hotel, przed tym miejscem, gdzie obecnie odbywa się zlot. Zlot odbywa się właśnie w hotelu, który nazywa się Apart Hotel na Lwowskiej 1 w Krakowie. Jest to już stałe takie miejsce na organizację właśnie tego zlotu. Był czas, kiedy były dwie edycje do roku, taka zimowa, lutowa i jesienna, październikowa. Obecnie z tego co wiem, jak rozmawiałam z organizatorkami, to rezygnują z edycji październikowej, właśnie będzie tylko ta wersja, tylko ta edycja luty, marzec. Tu akurat się tak wydarzyło, że termin wypadł na początek marca, na Dzień Kobiet. Może to będzie już jakaś trochę tradycja, aby ten zlot właśnie był organizowany na Dzień Kobiet. Aczkolwiek uważam, że jest to trochę <laughs> niefortunny termin, ponieważ pewnie wiele pań na ten wyjątkowy dzień organizuje sobie różne jakieś wyjazdy, spa, imprezy, może w damskim gronie z koleżankami bądź z partnerami. No i na to mogę trochę zwalić, że nie był ten zlot aż tak liczny, przynajmniej tak się mi wydaje w porównaniu z tym, czego doświadczyłam kiedyś, szczególnie na mojej pierwszej edycji właśnie po pandemii, kiedy chyba wszyscy byli tacy stęsknieni za zlotami, aż później na Art'n'Craft wynajmowano dwie sale, obecnie była znów jedna sala w holu, nie było wystawców, bo się zdarzało, że byli właśnie wystawcy jeszcze w holu, aczkolwiek tam niestety było dość ciemno i wydaje mi się, że wystawcy nie byli zadowoleni z tego miejsca. No i wtedy właśnie kolejki ustawiały się jeszcze na zewnątrz budynku, nawet jak było zimno. Teraz już kolejka była w środku, dziewczyny się ustawiały właśnie przed salą tutaj z wystawcami, aby wejść jako pierwsze i móc dorwać po prostu pełne wyposażenie stoisk, bo słuchajcie, rzeczy niektóre znikały.
Mi na Snip Arcie nie udało się kupić jednej tekturki. Wydaje mi się, że właśnie ten jeden pusty haczyk to była tekturka, którą <laughs> chciałam. Tak coś mam podejrzenia, bo już tam nie pytałam oczywiście, no ale nie było akurat jednego produktu, ale to no zdarza się po prostu, no trudno, trudno, no spóźniłam się. I tak jak mówię, no nie ma opcji, aby po prostu sklepy przywiozły Wam cały asortyment. Wiele z nich oferuje przed zlotami możliwość zamówienia z odbiorem osobistym tam na miejscu i często te zakupy można wykonać ze zniżką. Ale oczywiście w momencie, kiedy przychodzi się do tych stoisk, no to nie powiem, wpada się trochę w taką chęć zakupów, po prostu kiedy się to widzi na żywo, to jest zupełnie inny efekt, szczególnie jeśli chodzi o papiery. Może właśnie brakowało trochę dziewczynom, jak tak rozmawiały o kwiatkach z materiału, że brakuje jak z tych kwiatów wygląda efekt końcowy, tak w sensie z tych wykrojników kwiatowych, jaki można uzyskać efekt. No jest to cenna uwaga i można na następny raz coś postarać się, aby były jakieś właśnie takie przykładowe prace. Były chyba tylko zdjęcia, Kinga wydrukowała zdjęcia naszych prac i były one do podglądu właśnie na stoisku. Byłam bardzo zaskoczona, że były też nasze wszystkie podobizny z DT, w sensie cały skład był wydrukowany właśnie. Było to bardzo, bardzo miłe. No i jak wspomniałam, ja tutaj przemknęłam wcześniej przed wszystkimi zlotowiczami, ponieważ czuję się już trochę taką skrapkowo rodziną, <laughs> że tak powiem, jestem już bardzo długo w DT i po prostu ominęłam tutaj całą kolejkę, aby móc wcześniej porozmawiać sobie na spokojnie z Kingą, ponieważ później zaczął się szał zakupowych i nie było już na to opcji. Potem prowadziłam make and take z kwiatowym pop-upem. Mnóstwo się nagadałam, mnóstwo napiłam się kawy, naplotkowałam się, że tak powiem, z skrapowymi koleżankami. Spotkałam wreszcie wiele, wiele osób z DT skrapowego, bo wcześniej nie było takiej okazji, słuchajcie. Więc teraz pora na przegląd zdjęć ze zlotu, a na samym końcu zobaczycie moje zlotowe zakupy.
No i na sam koniec zlotu pora Wam pokazać swoje zakupy. Nie było ich dużo, bo było tak dużo rozmów towarzyskich, ciągle coś i ostatecznie nie miałam czasu po prostu przeglądać rzeczy na stoiskach, więc tych zakupów było niewiele. Jak możecie zauważyć, mam niesamowitą fazę na odciski, na formy właśnie do odlewów i szczególnie podobają mi się te z Mili kwiatowe.
To są maki, to są habry, te zakupiłam razem z foamiranem w studio Hobbyland. Jeszcze dokupiłam właśnie jeden foamiran, bo na sklepie wszedł mi tylko jeden, ale dostałam jeszcze, okazało się, że jeszcze mają. No i te po prostu formy odlewy. No jestem ciekawa, jak one będą wychodzić, bo kwiaty są stosunkowo płytkie, mam wrażenie, i <clears throat> średnio widzę możliwość robienia tego wyciskiem z masy. Po prostu wszystko Wam będzie się bardzo łatwo rwało. Ja do tej pory robiłam sobie żywicą krystaliczną, ale mam gips, więc będę eksperymentować, czy z gipsem będzie to ładnie wychodzić. Aha, no tamtą różę, co jedną mam, to gipsem wychodzi ładnie, ale niestety mi się łamała tutaj na jakichś takich drobnych elementach. Z żywicą będzie o tyle łatwiej, że ona się nie będzie łamać, po prostu jest o wiele łatwiej, więc możliwe, że na te kwiaty specjalnie kupię sobie żywicę. W Agaterii skusiłam się na te kropeczki. Ja mam inne kropeczki, ale one wychodzą znacznie grubsze, a te z Agaterii są o wiele drobniejsze, przynajmniej tak wychodzi ze wzornika. I już o nich myślałam kupę czasu, więc stwierdziłam, dobra, spróbujemy, a tamte ewentualnie odsprzedam. W Snip Arcie niewielkie zakupy, generalnie rozchodziło się o ten szyld do takiej kamieniczki, którą mam. To jest budynek Esy Floresy, po polsku się ten sklepik nazywa, czyli księgarnia z Harry'ego Pottera z ulicy Pokątnej. No i wzięłam sobie tą maskę. <laughs> Wiele osób ma teraz fazę na plaster miodu, na heksagony i ja też mam tą fazę już chyba 3 lata, bo najpierw zaczęłam właśnie w biżuterii robić sobie heksagony, a potem właśnie w skrapie zaczęły się pojawiać. I wzięłam sobie taki słodki wielkanocny koszyk. W ogóle mam wrażenie, że bardzo podobny miałam, ale tamten był z Lexi Design, więc bardzo podobny wzór i pomyślałam, że też zrobię tak jak w tamtym roku taką miniaturową ozdobę wielkanocną, taki koszyczek, bo tamten chyba uległ zniszczeniu, bo nie wiem, co się z nim stało, szczerze powiedziawszy. To była wiecie, ten koszyczek <clears throat> tekturowy jest bardzo delikatny, więc łatwo jest go niestety zniszczyć. No i <clears throat> z takich rzeczy, które mi Kasia przywiozła, to jest mój zakup właśnie ta maska z wyciskami. Udało jej się po prostu ją odkupić od kogoś, bo sama chciała jakieś wyciski porobić, pokupować. No jak zobaczyłam, że ktoś ma tą maskę właśnie na sprzedaż, to ją poprosiłam, żeby od razu wzięła w jednej wysyłce i ją teraz dostałam. Kolejna tutaj taka kubka to jest prezent od Kasi urodzinowy. W sumie głównym prezentem to zdecydowanie takim skrapowym jest ta foremka z Mili, jak widzicie, tym razem słoneczniki, więc mam komplet już na wiosenne i letnie kwiaty. No i właśnie ten zielony emerald proszek, bo zorientowałam się, że nie mam zielonego, a przecież ja bardzo lubię te proszki, więc <clears throat> Kasia chciała coś mi tutaj dobrać, to powiedziałam, a weź mi ten proszeczek zielony. Te piękne Stitcha. <laughs> Musiałam przez chwilę pomyśleć, kto to, jak się nazywa ta postać. To zapewne prezent od córy Kasi, bo z tego co wiem, teraz dzieci mają fazę na Stitcha. Jakaś chyba bajka nowa wyszła, czy coś, nie wiem, nie orientuję się. Taką packę dostałam z pędzelkiem. Jestem ciekawa, będę testować, bo takie pędzelki to ja mam, ale one są po prostu zakończone normalnie. A tutaj mamy właśnie jeszcze taką szpatułę. Dużo odlewów, wycisków różnych. <clears throat> Muszę Wam powiedzieć, że tak jak Kasia robi jeszcze z tej masy, to ja już po spróbowaniu gipsu mam wrażenie, że no nie polubię się ponownie z masą, jednak z gipsu te wzory czy z żywicy wychodzą, te detale wychodzą bardziej takie intensywne, więc tak patrząc właśnie na te wyciski z masy, to mam takie podejście, że no nie, no chyba będzie mi trudno wrócić do masy. Może, wiecie, ona jest fajna, bo <clears throat> wkładacie wycisk i możecie go od razu wyciągnąć. Tu mi się trochę coś załamało niestety, ale to nic. Możecie łatwo po prostu sobie wyciągnąć te wyciski. Kasia właśnie kupiła sobie takie te ćmy. To chyba też jest Prima. Mi się z kolei zaczęły podobać ważki, nie? Więc <laughs> jakiś taki owadowy klimat na wiosnę się włączył. Dostałam jeszcze wycięte elementy, ponieważ Kasia nie przepada za słonecznikami, a ja bardzo lubię motyw słoneczników. Trochę paseczków. Jak sądzę, to Kasia już nie używa, więc podostawałam swego czasu, bardzo często sięgałam po te paski. Było całe opakowanie Oreo, ale symbolicznie pokazuję Wam tylko ostatnią paczkę, <laughs> bo już pojedzone. No i jeszcze tutaj takie elementy do wycinania, ponieważ Kasi ta kolorystyka nie pasuje, a ja, jeśli się nie mylę, jeszcze mam kolekcję Precious Moment i te kolory chyba będą dość do siebie podobne. Będę więc próbowała właśnie tą kolekcję wykorzystać z tymi elementami. Poza tym dostałam od Olgi Bielskiej taki gratisowy arkusik. Ja się na jej Make and Take'a nie zapisywałam, nie zgłaszałam, ale ponieważ chwilę porozmawiałam, no dosłownie chwilę, z Olgą na temat zlotu w Warszawie, no to właśnie dostałam arkusik, bo chciałam spróbować z tymi elementami do wycinania Olgi. Jak wiecie, ja dużo już nie wycinam, nie jestem za bardzo zainteresowana wycinaniem, ale te elementy Olgi nie są tak standardowo dostępne w sklepach, tylko u niej albo ewentualnie na zlocie, więc myślałam właśnie, że może miałaby swoje elementy, ale akurat nie, stała po prostu po koleżeńsku na papierowych prezentach, jeśli się nie mylę, to było stoisko, nie jestem pewna, szczerze powiedziawszy.
No i słuchajcie, ateciaki. Ateciaków mam więcej niż <laughs> sama zostawiłam, bo dziewczyny jak spotykałam je rano, to one już wymianka, już wymianka, a ja miałam wszystkie ATC razem z rzeczami do Make and Take'a i po prostu nie byłam w stanie od razu im dać tych ATC, a potem dziewczyny po prostu już się pożegnały, uciekły z miejsca zlotu i nie zdążyłam im dać tych swoich ATC, więc będę im winna ATC na następny zlot. <clears throat> Więc mamy takie słodkie, słuchajcie, pistacje. Tu od dziewczynki było. Od Arka mam dwie, ponieważ jedną dostałam, a drugą wylosowałam sobie. Taka piękna od Ani, ruda calineczka od Magdy, taka przestrzenna. Dla mnie to nie problem, bo ja nie trzymam ateciaków w żadnych folijkach ani nic takiego, tylko w pudełeczku, więc dla mnie to nie problem, że ATC są przestrzenne. Zresztą sama mam taką ciągotkę do robienia właśnie ATC. Druga Magda. Tutaj mamy taką od Marty. Proszę bardzo. Taka słodka myśka mi się trafiła od. Co ci dam? Dobra. No od Olki Bielskiej to taka reklamowy ateciak wizytówkowy od Oliwii. Proszę bardzo. A tutaj mam oczywiście jeszcze od Karoliny. I tutaj mam taką jeszcze najfajniejszą. Bardzo szybko wyszły te ATC, więc świetnie, że mi się udało trafić jeszcze właśnie taką potterowską, fajną. A w ogóle jaka ona jest ciężka, warstwowa, no porządna, zaklęcie na wenę. <laughs> Przyda mi się w ogóle, mega jest ten autobus. I bardzo fajne ATC właśnie od Eweliny. Bardzo, bardzo fajna seria, jak je zobaczyłam, to mam takie, o, muszę dorwać Ewelinę. No i akurat Ewelina też nie dostała mojego ATC-aka, Karolina też nie, no bo mówię, po prostu dziewczyny się porozchodziły, nim zdążyłam im te ateciaki dać. Więc tak wyglądają moje łupy. A chcę Wam wspomnieć, że właśnie robiłyśmy z dziewczynami takiego pięknego pop-up boxa. Tu generalnie na zdjęciu była postać kobitki, <laughs> ale widzę, że ona mi gdzieś odpadła i ktoś ją po prostu sobie przejął na Make and Take'u, ponieważ taki mały fuck up, że nie wzięłam wszystkich elementów do wycinania, w tym postaci właśnie, i musieliśmy na ostatnią chwilę po prostu wycinać sobie kwiatki na bieżąco. Przez to troszeczkę nam się tam opóźniło, no bo te wszystkie elementy, bukieciki to są takie Pierdutki do wycinania i to trochę czasu zawsze zajmuje. Tak samo napisy były do wycinania, ale tak jak mówię, dziewczyny sobie mogły pobrać wszystko, co zostało. Proszę bardzo, jakiś jeden zestaw mi został chyba taki zapasowy i też poszedł w świat dalej, więc tak się prezentował pop-up. Przypominam, że pop-up to jest takie pudełeczko właśnie, które się tak fajnie chowa. Dziewczyny zwróciły uwagę, że lubią na przykład tak budować kompozycję, żeby to pudełko też mogło w ten sposób stać. No ja osobiście raczej kieruję się właśnie, żeby zawsze było takie otwarte. Ale no jak widzicie, ta kompozycja też jest zachowana, może bardziej w tą jedną stronę niż w tą, no bo tutaj już motylek wystaje. Bardzo fajny taki kwiatowy pop-up boxik idealny, myślę, że na Dzień Kobiet, co nie? No i dziewczyny w trakcie tego make and take'u mogły przetestować nożyczki, no bo z racji tego, że nie było dużo elementów powycinanych, to też ogłaszałam wcześniej, że w razie co, no to są te nożyczki u mnie do przetestowania, jakby ktoś chciał, zagadał i tak dalej, no to może sobie je wziąć. Czyli taka jedna z nowości nożyczkowych, czyli te nożyczki takie przypominające sekator, właśnie tak się prezentujące. Od razu Wam też powiem, że od Kingi się dowiedziałam, że z tymi nożyczkami może być niedługo problem, ponieważ nie ma ich po prostu do zamówienia w hurtowniach. Dystrybutorzy, dostawcy mają ich braki z jakiegoś powodu i nie wiadomo za bardzo, czy to wynika z braku ich produkcji w tym momencie, że one się posprzedawały, porozchodziły, czy po prostu, no nie wiem, do Polski one nie docierają, słuchajcie. Więc tak, to są te z motywem, w tym kształcie sekatora, tak, czyli bez tych tradycyjnych uszu. Mam 7-calowe z ząbkami i ja uważam, że to są moje najlepsze nożyczki. No i mam te w pudełku. To nie są do wycinania papieru, dziewczyny. Ja wiem, że wiele osób z nich je kupuje jako do wycinania do papieru, ale one przede wszystkim mają bardzo grube ostrze, więc one dla mnie się nie nadają. Poza tym potrafią szarpać papier, więc dla mnie te z ząbkami są o wiele lepsze. Te są nożyczkami krawieckimi, do materiału przede wszystkim, więc ja nimi tnę wstążki, płótno, materiał na kwiaty z bawełny. Nie używam ich raczej do wycinania papieru. Oczywiście dziewczynom zostawiłam, niech przetestują, bo może dla niektórych będzie to fajna opcja właśnie, żeby wycinać papier. Ja raczej ich tak nie używam i one przychodzą do Was właśnie w takim pudełeczku. No i one są <laughs> stylizowane właśnie, żeby były to nożyczki bardziej do materiału, bardziej krawieckie niż do papieru, a te do papieru to właśnie mam 7-calowe.
Te z sekatorem nie mają właśnie ząbków, więc składam taki apel, że może takie z ząbkami byłyby lepsze dla mnie. Mam wrażenie, że po prostu źle mi się z nimi wycina przez to, że one nie mają ząbków. Ja wiem, że wiele osób nie lubi ząbków, bo zostawiają te ząbki, te ślady na papierze, ale według mnie one po prostu lepiej tną ten papier niż te bez ząbków. Po prostu tak zauważyłam, że nie szarpie się ten papier brzydko, nie siepie się. I wolę już ten ślad od ząbków niż siepiący się gdzieś tam rwiący, słuchajcie, papier, więc daję Wam taką informację właśnie od Kingi, którą słyszałam, że jest problem z zamówieniem tych nożyczek, więc jeśli gdzieś tam się zastanawialiście, czy chcecie, czy nie chcecie, coś tam, jakiś pomysł był na nie, no to <laughs> na Kraków trzeba było zamówić z promocją. Od razu powiem, że do tych nożyczek jest druga sprężyna, bo dziewczyny mówiły, że one chodzą ciężko, ale wydaje mi się, że one mają tą lżejszą sprężynę, a mam do niej jeszcze cięższą sprężynę, że trzeba więcej siły używać, ale to była lekka sprężyna, więc też wspomniały, że według nich chodzą ciężej niż te na przykład, nie? Aczkolwiek też słyszałam od dziewczyn, że zdarza im się dostawać ten egzemplarz bardzo ciężko chodzący, więc to jest pewnie kwestia dokręcenia tej śruby. U mnie są po prostu piękne, wszystko gładko chodzi, z żadnymi z tych trzech nożyczek nie mam żadnego problemu, żeby one gdzieś tam się coś haczyły, coś krzywo były, naprawdę lekko chodzą, może nawet te najlżej chodzą ze wszystkich, więc Wam polecam. Jest taka drobna reklama na koniec, że z tego co wiem, to były na zlocie ze Scrapkowo. Czy są, to musicie sobie sprawdzać i od razu właśnie daję Wam cynka, że może się przydarzyć tak, że zabraknie ich w pewnym momencie do kupienia, więc <laughs> taki cynk ode mnie. A Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie całego materiału z zlotu. Pozdrawiam wszystkich, z którymi się widziałam, z którymi zagadałam, którzy się ze mną przywitali. I do zobaczenia na kolejnych zlotach. Pa, pa! Tak na koniec, bo zapomniałam Wam pokazać. Zakupy nieskrapowe, dziurawy kocioł. My już, no nie, no pierwszy raz byliśmy teraz razem w dziurawym kotle. Fajnie pusto było w wieczornej godzinie, bo tam kiedyś stałam w kolejce i skusiłam się właśnie na ten kubeczek, bo jest taki ładny, to jest taki wzór wypukły i stwierdziłam, że fajny taki kubeczek, wiecie, trochę takim kształtem przypominający te emaliowane. No i taki kosztowny prezent wspólny, czyli zrobienie wspólnych oczu tęczówek. Jak widzicie, mamy ten sam kolor oczu, więc nie ma takiego pięknego efektu, jak nam na zdjęciach było w salonie, które można oglądać właśnie przy rynku krakowskim.
Ale osobiście wydaje mi się, że to jest bardzo fajna pamiątka. Jak widzicie, mamy tutaj wypis, certyfikat i tak dalej. A to nie jest nam potrzebne. Rameczkę mamy, więc braliśmy opcję właśnie bez ramki. Ten chyba najmniejszy dostępny format, bo po co więcej płacić za większy format? Ten nam w zupełności wystarczy w małym mieszkaniu. Powiesimy sobie wspólnie na pamiątkę, więc tak się prezentują właśnie jeszcze nieskrapowe zakupy. I jeszcze raz pa pa.